Wracamy do naszej rozmowy. Mówimy dzisiaj o komornikach, no i teraz porozmawiamy o ich prawach i obowiązkach.
Przede wszystkim takie pismo, które otrzymujemy od komornika, zapewne będzie zawiadomieniem o wszczęciu egzekucji, bądź też czasem różnie sobie komornicy to tytułują, może być informacja o wszczęciu egzekucji lub też właśnie informacja o zajęciu rachunków bankowych, powinny zawierać pouczenia.
Mhm.
Nie ma takiej sytuacji, że my nie jesteśmy pouczeni o swoich prawach. Nie byliśmy informowani od samego początku, od złożenia pozwu do momentu już jakby tej trzeciej fazy, czyli egzekwowania należności, przymusowe egzekwowanie. Przecież są sytuacje, kiedy jest orzeczenie i być może faktycznie ktoś ma jakieś roszczenie należne, tak? Natomiast my się skupiamy na tych roszczeniach nienależnych. Ale może ktoś miał jakąś wierzytelność w stosunku do kogoś i na przykład, no dobrze, no, gdyby otrzymał ten wyrok, to zapłaciłby, tak, dobrowolnie, więc nie ma potrzeby generowania dodatkowych kosztów, czyli tej egzekucji komorniczej, ale przez to, że właśnie nie byliśmy pouczani od samego początku, od postępowania sądowego do postępowania egzekucyjnego o naszych prawach. Takie pismo powinno zawierać pouczenie, jak możemy i jaką mamy możliwość odwołania się bądź skarżenia takiego pisma, czy skarżenia czynności komornika. Bo również mamy taką instytucję przewidzianą w Kodeksie Postępowania Cywilnego, jaką jest skarga na czynności komornika. Więc jeżeli już jakieś czynności są wykonywane przez komornika i uważamy, że komornik rażąco przekroczył, bądź też w ogóle przekroczył swoje uprawnienia, albo pobiera kwoty, które są nienależne do zajęcia.
Mhm.
Takie sytuacje też się zdarzają, dlatego o tym mówimy. Przecież gdyby się takie sytuacje nie zdarzało, to by nas tutaj nie byłoby o czym rozmawiać i nas by tutaj nie było i wszyscy żyliby w zgodzie i przestrzegali prawa, bo należy przestrzegać prawa, zarówno to dotyczy nas, czy dłużników, wierzycieli, ale również osoby, które wykonują te czynności, tym bardziej muszą przestrzegać prawa i o tym trzeba pamiętać.
No nie byłoby o czym rozmawiać.
I my mamy za zadanie, skoro właśnie te organy tego nie pilnują, ich pilnować i my powinniśmy również zwracać na to uwagę i znać swoje prawa.
Mhm.
Dlatego należy czytać pouczenia zawarte w tych pismach. Jeżeli takiego pouczenia nie ma o tym właśnie, że mamy prawo zaskarżyć, czy do jakiego sądu mamy prawo zaskarżyć, to już powinno dla nas budzić wątpliwość, czy faktycznie mamy do czynienia z takim pismem i z takim postępowaniem egzekucyjnym prowadzonym zgodnie z prawem. Bo tak jak wspominałam w poprzedniej części, że są komornicy niestety, którzy działają na zlecenie firm windykacyjnych i nawet posługują się pieczęciami właśnie z wizerunkiem orła, okrągłymi, czerwonymi, przybijając na te właśnie pisma, wzywają nas do opłacenia należności, gdzie egzekucji faktycznie nie ma. To jest jedynie zlecenie firmy windykacyjnej. To już są naprawdę działania bezprawne i powinniśmy Zawiadamiać o tym odpowiednie organy, a takimi organami jest też samorząd właśnie tutaj i rzecznik dyscyplinarny, który powinien dbać o przestrzeganie zasad etyki pracy komornika, sądy, no i prokuratury, bo to już jest zdecydowanie przekroczenie uprawnień i przestępstwo.
Mhm.
A
Z jakimi przypadkami mieliście do czynienia? Takimi absurdalnymi.
nawiązując właśnie do tych pouczeń,
Mhm.
zdarzają się takie sytuacje, o których nasi klienci nas informują, że kiedy pytamy, czy kontaktował się Pan właśnie tutaj z komornikiem, żeby uzyskać jakieś jeszcze inne informacje, ponieważ tylko jest jedno pismo, powiedział, że jeden z klientów powiedział, że tak, dzwonił do komornika, rozmawiał z komornikiem, poinformował go, że tak, jest prowadzona egzekucja i że powinien wpłacić taką, taką kwotę, albo że zostały zajęte takie rachunki bankowe. Na pytanie właśnie dłużnika, czy ma prawo, czy on może się jakoś odwołać od tego, ponieważ on sobie nie przypomina w ogóle takiego długu albo nie był poinformowany od początku o postępowaniu sądowym, a chciałby uczestniczyć w takim postępowaniu sądowym, bronić swoich praw, bo to przypominam, brak naszego udziału jest naszym prawem i jest naruszeniem zasady prawa do obrony.
To jest nasze prawo.
Prawa do tego, żebyśmy mogli przedstawić swoje argumenty. Skoro jest to proces kontradyktoryjny, czyli polegający na wdaniu się w spór, czyli my przedstawiamy swoje argumenty, druga strona przedstawia swoje argumenty, spieramy się. Nie może to być prowadzone tylko przez jedną stronę, bo traci tutaj walor właśnie gwarancji tego postępowania i zasad prowadzenia tego postępowania. I właśnie kiedy klient zapytał to komornika, czy ma prawo jakoś się odwołać, no, biorąc pod uwagę to, że jest to profesjonalny organ, znający prawo, znający się na zasadach, niestety, ale ku naszemu zdumieniu klient otrzymał informację taką, że komornik powiedział, że niestety, ale on nie może udzielić dłużnikowi takiej informacji, jak ma się odwołać, ponieważ nie pozwala mu na to etyka zawodowa.
I to już jest...
Nic bardziej mylnego, trudno to komentować.
Mhm.
<laughs> Trudno to komentować. Właśnie etyka zawodowa nakazuje poinformować strony postępowania o przysługujących im prawach, czyli również o przysługujących im środkach odwoławczych, skarg, pism, wniosków, możliwości, jakie mogą mieć. To jest dla nas. To nie jest, teraz wygląda to tak, że komornikowi najbardziej zależy, żeby złupić tego biednego dłużnika. Często my nie zdajemy sobie sprawy, często klienci sobie nie zdają sprawy, jakie to mogą być kwoty pobierane, jakie są wysokości, ponieważ są to trudne ustawy, ale wszystko jest w ustawach zawarte. Wszelkie wysokości, wszelkie procentowe wskaźniki, jakie kwoty mogą być pobierane, za co, w jakich wysokościach. I właśnie to jest też również kolejny problem tego, że jest to bardzo nadużywane, a my sobie z tego nie zdajemy sprawy, ponieważ nie znamy tych przepisów.
Mhm. Moi drodzy, my do rozmowy jeszcze wrócimy, a teraz chwila muzyki.